Powiem panu taką rzecz. Ja mieszkam od ponad 30 lat za granicą. I zaraz jest tego typu sytuacja. Na przykład w momencie, kiedy doszedł do władzy, autentycznie to powiem, PiS, na ulicach Bonn, bo tam mieszkam, normalnie na ulicach się słyszało język polski. Przedtem nie mów po polsku. To też świadczy o czymś innym. Ja wiem, że rodziny to jest co innego, ale jak mój syn poszedł, bo się tam urodził, poszedł do szkoły, to jako jeden z grupy powiedział Muttersprache, ma napisane Polnisch. Generalnie wszyscy byli od razu Niemcami. Ci, co z Polski przyjechali. To są właśnie te błędy historii, których wykładowcy ich uczą.
Mhm.
Tej historii, która powinna być im przekazana, bo nie wszystko rodzice przekażą.
Tak, i zawsze pamiętajmy o jednej rzeczy, ale powiem to nie do pana, tylko ogólnie. To my musimy prowadzić politykę rodzinną, żeby, jeśli ja nie jestem nauczycielem, to żeby moje dziecko było nauczycielem, które będzie uczyło odważnie i zgodnie z prawdą. Bo to ciągle są oni gdzieś tam, to oni są z nas. I potem jak się pytamy młodego człowieka, to kim chciałbyś być? No właśnie chciałbym być ślusarzem i pojechać do Niemiec, bo tam lepiej płacą. No i po wszystkim.
A mój syn przyjechał właśnie tu, bo mówi, że to lepiej jest. To są perspektywy.
Proszę bardzo może.
Ja chciałam powiedzieć, że jestem pedagogiem i obserwuję bardzo dużą zmianę mentalności ludzi w ciągu dosłownie kilku lat. Nawet to nie jest przesada. Można powiedzieć 8, ale można powiedzieć 4. Zwłaszcza młodych ludzi, którzy się szybko zmieniają, czy szybko chwytają tą hipnozę medialną.
Mhm.
I jest jeszcze coś takiego, że na rzecz relacji bezpośrednich, takich przyjemnych, właśnie tak jak pan powiedział we Lwowie, tak jak obserwujemy na filmie, ludzie cieszą się tym, że się do siebie odezwą po prostu, że porozmawiają.
Mhm.
Ja pamiętam te czasy, miałam wuja, który gdyby żył, to miałby teraz ponad 100 lat i pamiętam jego mentalność, jego charakter, jego patriotyzm. I gdyby nie on, no to pewnie też bym była inną osobą w tej chwili. W każdym razie widzę po mojej córce i jej koleżankach, już dorosłych osobach, że po prostu to są inni ludzie, to jest jakby inny gatunek, inna mentalność. I mam, tak troszeczkę pesymistycznie patrzę na to, bo mam wrażenie, że oni już jakby no zinterioryzowali do środka, oni już tacy po prostu są.
Mhm.
Ale chciałam z uznaniem powiedzieć, bo też słuchałam pana profesora, jak pan kiedyś opowiadał o tych dworkach na Kresach.
Mhm.
I tym życiu na Kresach i naszych zwyczajach dawnych. Gdzie to teraz jest w pamięci ludzi takich do młodo-średniego wieku, do 30 lat? Oni chyba nie mają zielonego pojęcia, jak to było, co to było. Nie czytają książek, jest tylko internet generalnie w ich świadomości. Znaczy ja tak trochę skrajnie pesymistycznie do tego podchodzę, ale po prostu powiem jeszcze jedno. Czytałam książkę Kossak-Szczuckiej, Zofii, Pożogę.
No.
Bardzo dużo ona mi wyjaśniła to tło. I widzę, że historia się powtarza, tylko w sposób dotyczy technicznych osiągnięć internetu i tego, co się dzieje. Także musimy być, no... Ja myślę, że może coś zostanie, no na zasadzie, że po prostu tak. Wszyscy tak myślimy, tak?
Prosimy o pytanie, jeżeli takowe jest.
Pani jeszcze chciała. Pytanie jest takie, czy pan profesor wierzy w to, że rzeczywiście kropla drąży skałę tutaj? No ja wierzę, ale to trzeba dużo, dużo samozaparcia, jeżeli chodzi o młodych ludzi. Jest taka grupa młodych ludzi, którzy jeszcze mają tą świadomość na pewno.
My jesteśmy niezwykle podatni na odzyskanie naszej kultury polskiej. Niezwykle, dlatego oni tak pilnują, żeby to nigdzie się nie pojawiło. Ja sam, proszę, powiem tylko, ja jestem zaskoczony, kiedy, zwłaszcza jak jestem wśród rodaków Polonii, kiedy recytuję Pana Tadeusza. Jak widzę łzy i lecą, to po prostu sam aż mam łzy w oczach. Są i to, że tak powiem, niezależnie jakiego pochodzenia. Dlatego, że po Sienkiewiczu Konstytucja 3 maja otworzyła drogę do tego, żeby i chłopi, i mieszczanie stali się szlachtą. I ten proces się rozpoczął organicznie, chociaż państwo było obce, rozbiorowe. Potem wielka praca ludzi kultury, takich jak Sienkiewicz, prawda? Jak Sienkiewicz, który odegrał niezwykłą rolę, spowodowała, że ta mentalność się uszlachetniła i okres międzywojenny, no to już powstawał nowy naród. I to zostało zabite, ale to w każdym z nas się odrodzi, tylko trzeba dać szansę. I w tym sensie, chociaż ocena ta pesymistyczna jest taka przykra do przyjęcia, ona jest realistyczna, ale my ją rozumiemy, bo nad tym pracują sztaby ludzi, sztaby psychologów, sztaby metodologów, sztaby socjologów. Oni nad tym pracują i mają władzę wykonawczą.
Wystarczy posłuchać.
Natomiast nie mają pozytywnie nic do zaproponowania, bo jest 15 września i gdyby nie to oddolne rekonstrukcje, przecież to robią to ludzie sami z siebie, którzy mają mundur, konika, oni jadą i oni to organizują. A co państwo zorganizowało, mając takie możliwości? Nic. Proszę państwa, nic. Kompletnie nic. Czyli oni nie są zainteresowani, nie są w ogóle związani z kulturą polską. Nie są. To jest dla nich, no rządzą tutaj miejscowymi, wykonują jakieś zadania w ramach większego systemu, ale żeby właśnie uświadomić sobie, że rzucanie nie słów takich abstrakcyjnych jak patriotyzm, ale właśnie pokazywanie polskości od największej, od najpiękniejszej strony, to młody człowiek natychmiast to zasysa i staje się Polakiem.
Panie profesorze, ja chciałam uprzejmie pana zapytać, jak pan ocenia patriotyczne gesty kibiców? Ja pierwszy raz byłam na kopcu Powstania Warszawskiego. To, co ja tam zobaczyłam, to naprawdę widzę wielką nadzieję. Ci młodzieńcy byli poubierani w patriotyczne koszulki z napisami. Jak zaczęli śpiewać no, tymi młodymi męskimi głosami hymn narodowy. Potem krzyczeli chwała i cześć bohaterom. Piękne zachowanie było, zresztą na cmentarzu Powązkowskim i na Żoliborzu, wszędzie właśnie widziało się tą Legię i ich patriotyczne zachowanie. Pan będzie uprzejmy się ustosunkować.
Muszę powiedzieć, że dla mnie to jest też niesamowite zaskoczenie, bo proszę Państwa, oni pacyfikują wszystkie grupy zorganizowane, zwłaszcza ludzi młodych. Dlatego praktycznie no, nie widać harcerzy, nie widać, bo to, co nas jakby cieszyło, kiedy w niedzielę, czy w święta, czy w kościele, kiedy pojawiały się zorganizowane grupy harcerzy w tych mundurkach, prawda, ze sztandarami, z różnymi, jak śpiewają, jak się zachowują, to jednak to człowieka podnosi na duchu. I to wszystko pacyfikują. Nie jesteśmy nieobecni. I nagle wyskoczyła im taka grupa, która wydawało się, że jest do cna zepsuta. Że tylko przekleństwa, alkohol i bijatyki. I co się okazało? Że kiedy ci ludzie rozpoznali wielkość polskości, ci ludzie właściwie w sekundzie stali się innymi ludźmi. I tego ta władza nie przewidziała. Oni myśleli, że doprowadzą, żeby ta grupa zbyt lęcała, bo oni tak robią z proletariatem. Oni szukają proletariatu wszędzie. Proletariat polega na tym, że to będzie siła taka dzika, półdzika, którą tylko oni mogą ujarzmiać do tego, żeby taranowali to, co szlachetne i piękne. I tu okazało się, że polscy kibice nagle są patriotami.
Zgłupieli, po prostu władza zgłupiała, nie wiedziała, co robić, czy ich pozamykać, czy ich straszyć i co. A odpowiedź jaka? Oni jeszcze bardziej są patriotami i w tej chwili jako środowisko zorganizowane, bo robotników rozbili kompletnie. Zatomizowali. Zatomizowali. Jedni powyjeżdżali, zakłady im pozamykali pracy. A tu okazało się, że nagle, że tego robotnika zastąpił dzisiaj kibic. No niesamowite, dlatego mówię, proszę Państwa, nie bez powodu obcokrajowcy się polonizowali, bo nasza kultura jest przepiękna i my musimy ją odzyskać po to, żeby ludzie byli piękniejsi.
Ja tylko chciałam jeszcze przypomnieć, jeśli chodzi o zakłamywanie historii, że w ubiegłym roku była taka doniosła 400. rocznica zwycięskiej bitwy pod Kluszynem. Teraz 29 października tego roku będzie rocznica 400 hołdu ruskiego. I w ogóle to są po prostu zapomniane rocznice. I to jest skandaliczne, bo to jest ta polityka usłużna do naszego wschodniego sąsiada.
Tak, poza tym jest to polityka, która polega na tym, żebyśmy nie mieli w pamięci świetności i blasku naszych dziejów i naszych osiągnięć. Żeby przeszłość kojarzyła się tylko z tym, co najgorsze. Dlatego my właśnie należąc do tej cywilizacji łacińskiej, która siłę czerpie swoją z tego, że jest cywilizacją, która rośnie oddolnie od ludzi, my musimy na swoim polu, ale wykorzystując również środki techniczne, organizować i nagłaśniać wszystko to, co dobrego robimy. Bo potem idzie w internet i to już jest cały świat. Robić rzeczy dobre i nagłaśniać. I wtedy okaże się, że jest nas coraz więcej, coraz więcej i nie tylko Polska się będzie odradzać, ale świat się dla nas otworzy, bo Polacy, zaobserwowałem, którzy tylko oglądają te różne stacje o pochodzeniu PRL-owskim, ich obraz jest jaki? A tu wszyscy są skłóceni i to w ogóle nie ma co już tam. No jak on widzi świat przez telewizor tego typu, no to oczywiście. Ale ci, którzy mają telewizję Trwam na przykład i tylko to, wszystko inne jest wyłączone, oni się zmieniają. Oni się zmieniają. Także tutaj wydaje mi się, że musimy też jakby sugerować tym, których mamy za granicą, nie zmuszać ich do dyskusji, jak widzimy, że on jest urobiony przez jakieś dziwne media, ale jakby sugerować, co powinien zobaczyć, czego posłuchać. I nagle następuje przełamanie, bo ja sam otrzymuję listy, kiedy ktoś mówi mi, a weszłam na stronę i wysłuchałam tej audycji i nagle mi się klapki otworzyły na oczach. I na to trzeba liczyć. Nie na to, że my od razu 100 milionów zbawimy, tylko że właśnie, że od człowieka do człowieka, ale ten człowiek to już nie musi być konkretnie obok mnie, tylko poprzez internet my do niego docieramy ponad wodami, ponad górami.
Włodzimierz Kaczanów. Ja mam takie pytanie do pana profesora. Panie profesorze, niech pan mi powie. Pan w tej chwili powiedział bardzo interesująco, że trzeba to robić powoli. Ile czasu na to zajmie? Rok, dwa, 5, 10? To jest pierwsze. I drugie. I drugie. Czy nie są wskazane bardziej radykalne posunięcia? Oczywiście w ramach prawa.
Wie pan, zależy co powoli, szybko. Wybory są niedługo, więc trzeba szybko wygrać, a nie powoli. <laughs> Nie ma jakiejś ogólnej zasady. Natomiast środki radykalne, no oczywiście w ramach prawa, to się zgadzam. Radykalne w ramach prawa, bo żeby nie być znowu taką fajtłapą, prawda? Radykalne, tak, oczywiście, oczywiście, w ramach prawa, bo jak będzie łamanie prawa, no to staje się człowiek przestępcą w ramach tego prawa i oni mogą użyć wszelkich sił, prawda, legalnych i nikt im z tego powodu nic nie zrobi. Ale jak to jest legalne, no to wtedy oni stają się przestępcami, oni i tylko doraźnie nie są jakby za to osądzeni, no bo mają władzę, czyli stawiają się ponad prawem. Ale trzeba mieć więcej radykalnia, czy więcej determinacji w sobie, żeby to nie było takie tylko rozmemłane marzenie czy sentymentalne, ale właśnie żeby postawić na swoim i być zorganizowanym. To jest bardzo ważne. Chociaż tyle mówi się o prawach człowieka i obywatela, to w obecnym systemie podmiotem jest tylko organizacja. Czy to będzie zawodowa, czy społeczna, czy firma, ona się liczy. Człowiek, jednostka jest w dalszym ciągu zerem i dlatego wspaniale, że jesteśmy tutaj razem.